Siema, z tej strony Sołtys Lubelski, w dzisiejszym odcinku grilowanie. Jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał. Jeżeli się filmik spodobał, zostaw lajka. Proszę bardzo, pokazać tutaj takie grilowanie dzisiaj. Takie skromne. Yy, bo, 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 bo skromne. Yy, wcze-, wcześniej też były prace takie. Tutaj ogólnie po całym podwórku trawę kosiłem i przed domem. Yy, I nie mogłem, bo musiałem dwoma rękoma trzymać kosiarkę, żeby nie zgasła. No i, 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 i dzisiaj tak nie będzie zbytnio ciekawo, bo, bo dzisiaj taki tak skromnie ten, ale jeszcze pokażę, jak rowerem jeżdżę. No. Ten rower leży. Proszę do kamery pokazać, jak ja jeżdżę. Ale przyjadę. Dobra. Idę. O. Dobra.
Już?
Jeszcze chwilę, o. Psik, tutaj nie można. No. I na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli się film spodobał, zostaw lajka. A my tutaj zaraz będziemy spożywać te kiełbaski i kaszaneczkę. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!